Cześć, witajcie, ja nazywam się Legvan, no to przed wami kampania online, multiplayer, Total War, <laughs> Medieval Total War, już się porąbało wszystko, Medieval Total War, kampania multiplayer, Medieval 2 dokładnie. Gramy z innymi youtuberami z polskiej sceny YouTube Total War. Ja niestety gram Norwegią w kampanii Teutonic, czyli w kampanii Krzyżaków. Pierwsze, co musimy zrobić, to ustawić naszych kupców na odpowiednich surowcach.
Ready to trade. On my way. Ready to trade. Yes, my lord.
Zobaczmy, czy się wszystko zgadza.
Yes, I shall trade this resource.
77, dobrze, czyli zgadza się, bo ten zarabia 37, ten zarabia 50. Zgadza się. Nie, chwila.
Ready to trade.
37.
Ready to trade.
A ten zarabia 40, dobra. Teraz się zgadza. Dobrze, i pierwszym, co chcielibyśmy zrobić, to zająć albo Göteborg, albo taką wioseczkę. Ale myślę, że może najpierw zajmiemy się Göteborgiem, co? Weźmiemy dokładnie całą armię,
Yes. Orders, my king.
która może się bardzo wolno poruszać.
Yes. Orders, my king.
Zobaczcie.
Move out. We go no further this day, my lord.
Daleko się nie poruszyli. Drugą i kolejną rzeczą, właściwie trzecią już, którą chcemy zrobić w tej turze, to zarządzić budową. Po pierwsze obniżymy podatki zarówno tu, jak i tu, ponieważ tutaj to jest zamek i nie możemy. Ale zobaczmy, co tutaj możemy zbudować. Konstruktor balist, warsztat garbarski, farmy, kościółek, dom publiczny, ratusz miasta i zamień w zamek. Zobaczmy dane o osadzie. Podstawowy poziom rolnictwa. Porządek mamy spoko publiczny, niepokoje religijne niewielkie, ale weźmiemy farmy sobie. Dobrze. I rekrutacja. Oszczepnicy, z tego co wiem, są lepsi pod każdym względem od Straży Miejskiej. Tak, są stanowczo. I są tylko 10 tańsi, 10 drożsi w wyprodukowaniu, a całą resztę kosztu, w sensie kosztu utrzymania jest taki sam. I drugą rzeczą, jaką sobie zrobimy, jest Langskip, ponieważ chcemy być potęgą morską. Gramy Norwegię, musimy być potęgą morską. Kolejna rzecz, jaką chcemy zrobić, tutaj wybudować. Może najpierw zastanówmy się nad tym tutaj. Stajnie barona.
Plac musztry, strzelnica łuczników, konstruktor balist, warsztat garbarski, mała stocznia, o. Drogi piaszczyste, farmy, kapliczki, kapliczka i zamień w miasto. Myślę, że mała stocznia. Wzrost handlu towarami mnie bardzo kusi. Udoskonalone drogi i handel. Ale chyba wzrost handlu towarami. Jednak. I dostęp flot handlowych 1. Więc zrobimy sobie małą stocznię. A, i jeszcze rekrutacja. Topornicy w porównaniu... Jest ich 120 co prawda, ale są dużo tańsi w utrzymaniu. Są tańsi w produkcji i są dużo lepsi <laughs> od wikingów. I są też lepsi w ataku stanowczo od rycerzy feudalnych, którzy są dużo drożsi zresztą. Co prawda mają dużo lepszą obronę. Dobra, zrobimy sobie toporników. Zrobimy sobie kolejnie spieszeni husklerowie w porównaniu z wikingami. O stówę drożsi są w wyprodukowaniu. Tańsi są w utrzymaniu. I są dużo lepsi. Dobra, zainwestujemy tą stóweczkę i zrobimy sobie jeszcze husklarów konnych. I w Uppsali co zbudujemy? Uppsala, święte miasto. Strażnica metropolii. Umożliwia szkolenie. Dobrze. Premia do porządku publicznego, który jest tutaj w miarę wysoki. Warsztat garbarski, port, targowisko. Targowisko daje wzrost handlu towarami. Port też daje wzrost handlu towarami, tylko że port buduje się dwie tury i kosztuje 8 florenów, a targowisko 4 tury i 2400 florenów, więc chyba zrobimy sobie port w tym momencie. Okej. A i rekrutacja. No tutaj nie mamy zbyt dużego wyboru. Dziab, dziab. Musi mi zniknąć to okienko, którego wy pewnie nie widzicie. Hurra! Możesz teraz grać w gry udostępnione przez Milo. I w następnej turze... To jest następna tura, tak? Będziemy 4491, więc słabiutko, ale myślę, że to się powinno w miarę ustabilizować. Moja armia zbliża się do Göteborga.
Orders, my lord.
Tutaj co my tu rekrutujemy? Dobra, rekrutujemy armię bojową, która będzie mogła zaatakować to. Przydałby się też konstruktor balist, chociaż nie, tu chyba nie ma żadnego muru, więc chyba wolno mi, bo tutaj są takie dość skomplikowane zasady, które mówią, co mi wolno, a czego nie.
My lord.
Tutaj budujemy langskip, więc tutaj podpłyniemy sobie naszymi statkami.
Yes, my lord. Yes, Lord.
No i zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie w kolejnej turze. To była pierwsza tura kampanii multiplayer. A jeszcze zobaczmy sobie dyplomatę. Jako że podpisałem sobie jakieś sojusze początkowo. To jest mój dyplomata.
Can I help, my lord?
Już na forum. O, Duńczycy. Z Duńczykami mam na przykład sojusz, więc podejdę dyplomatą.
Yes, you have something to discuss with us?
Sojusz. Złóż ofertę. Dobrze. Okej.
Very
I teraz w turze Duńczyka on będzie mógł ten sojusz zaakceptować lub odrzucić. Powinien zaakceptować, ponieważ podpisaliśmy ten sojusz już na forum. Także mam też sojusz z Zakonem Krzyżackim. Duńczykami gra TUFF, a Zakonem Krzyżackim gra Mistrzu, Wielki Mistrzu. Tak się złożyło, że akurat Wielki Mistrzu gra Zakonem Krzyżackim. Przypadek? <laughs> Akurat tak, przypadek, bo widziałem losowanie. Dobra, to by było na tyle. Ja jestem Legvan, to jest kampania Medieval 2, <laughs> Medieval 2 Total War, Teutonic, Online Multiplayer YouTuberów polskich. O matko, jakby to zapisać, to by bardzo długie było. Będę musiał jakiś skrót wymyślić, żeby to zatytułować. Ten film zobaczycie niestety dopiero po wykonaniu moich 4 tur, ponieważ jest takie opóźnienie narzucone, więc nie będziecie w stanie mi podpowiadać, co robić, bo 4 tury opóźnienia są. Ale no cóż, przynajmniej możecie pooglądać, <laughs> jak kaleczę Medievala, w którego kompletnie niestety grać nie umiem. W Uppsali nie mamy za dużej armii. A może mamy armię, którą moglibyśmy wyjść jeszcze, ej.
Yes.
Tak zakończyłem już. Śmiało. A
My lord.
jakbyśmy wyszli z Uppsali.
Yes.
Podejdźmy sobie kawałek.
Of course.
Podejdźmy dalej. Ja nie wiem, gdzie to są w ogóle prowincje.
Move out.
I podejdźmy tu.
Forward. We move onward tomorrow.
Tu też coś na pewno będzie. Dobra, koniec! Trzymajcie się i cześć!